Szukaliśmy inspiracji, oglądając albumy, oglądaliśmy zdjęcia, oglądaliśmy filmy, filmy też na YouTube, jak tworzy się jakieś tam elementy ubioru indiańskiego. Wszystko jest wykonane samodzielnie. Proszę zwrócić uwagę, że nawet pióra mamy wykonane ręcznie. Wszystko jest, to jest ręczna robota. Wykorzystywaliśmy to, co mamy wokół siebie, bo jakby intencją naszą też było to, żebyśmy nie kupowali gotowych produktów, które później zaraz po akcji wyrzucimy, tylko żebyśmy tworzyli, e, korzystali to, to, co mamy. Także poszły w ruch stare prześcieradła, jakieś resztki materiałów, skóry. Wszystko to z tego tworzyliśmy.
W końcu te stroje jednak Państwo zostawiacie na brzegu i wchodzicie do lodowatej wody.
Tak jest, tak.
Ona jest bardzo ciepła.
A, jeszcze pytanie było, kto tutaj dowodzi, więc dowodzi Darek.
Ja tak z tyłu, ja tak z tyłu, bo ja ich zawiodłem.
Darek tą grupą dowodzi. <laughs>